Partnerem kanału Energy Drink jest Orlen.
Dzień dobry Państwu, jest pierwszego października dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, nazywam się Wojciech Jakóbik, a to jest Energy Drink. Oto informacje, które przygotowałem dla Państwa dzisiaj. Główny Urząd Statystyczny informuje, że inflacja we wrześniu wzrosła do cztery przecinek dziewięć procent rok do roku. W zeszłym miesiącu wynosiła cztery przecinek trzy procent. Urząd Regulacji Energetyki podał, że od pierwszego stycznia dwudziestego piątego roku na rachunek gospodarstw domowych wróci opłata mocowa, która dla przeciętnego odbiorcy w gospodarstwie domowym wyniesie jedenaście przecinek czterdzieści cztery złote netto miesięcznie. Warto przypomnieć, że w postulatach Towarzystwa Gospodarczego Polskich Elektrowni opłata mocowa może finansować dostępność prądu w gniazdku aż do lat czterdziestych dwudziestego pierwszego wieku. Resort Klimatu podaje, że Narodowy Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej uruchamia program o wartości miliarda złotych. Kwota przeznaczona na realizację działań mających na celu adaptację do zmian klimatu i minimalizację skutków powodzi lub suszy wytypowanych wcześniej terenów przez budowę i modernizację zielono-niebieskiej infrastruktury. Program skierowany jest do Wód Polskich oraz urzędów morskich. Polskie sieci elektroenergetyczne podpisały ze spółkami Hitachi Energy Poland i Ethos Energy Poland umowę na dostawę ośmiu autotransformatorów. Są to jedne z najważniejszych urządzeń w systemie elektroenergetycznym służące do zmiany napięcia energii elektrycznej. Wartość umowy to prawie czterdzieści sześć milionów euro. Zaczyna się Warsaw Security Forum w Warszawie. Jego istotny element to ścieżka poświęcona energetyce z dyskusjami o jej znaczeniu dla bezpieczeństwa międzynarodowego. Ruszają konsultacje propozycji dyrektywy o wodorze niskoemisyjnym autorstwa Komisji Europejskiej. Trwa spór państw członkowskich między innymi o wodór pochodzący z elektrowni jądrowych. Polska chce takiego wodoru. Według konta OSINT Aunson zeszłej doby Rosjanie wznowili intensywne zakłócanie G P S-u na Bałtyku. Potencjalne przyczyny to a. Ochrona obwodu królewieckiego przed dronami, b. Podnoszenie napięcia na zachodzie. W lipcu zapłonęła pojedyncza paczka D H L w Lipsku. Der Tagesspiegel podejrzewa, że ten niewinny incydent mógł być nieudaną próbą poważnego sabotażu autorstwa Rosji. W drugą rocznicę wysadzenia Nord Streamów Sahra Wagenknecht, liderka populistycznego B S W, opublikowała film replikujący rosyjską propagandę opartą na budowaniu negatywnych emocji wobec U S A i Ukrainy, a także kreowanie wewnętrznej nieufności wobec własnych rządów w Europie, wskazuje Patrycja Tepper z Instytutu Zachodniego. Sugestie, że tylko niezależne śledztwo może odkryć prawdę, wzmacniają teorie spiskowe i podsycają nieufność wobec oficjalnych źródeł.
Przypomnijmy, że Wagenknecht trzy dni przed inwazją Rosji na Ukrainę mówiła, że, cytuję, Rosja nie ma interesu, aby dokonać inwazji. Rosjanie liczą na oddech dany przez Zachód. Kommiersant podaje, że Rosja zmierza do konsolidacji budżetu w dwudziestym piątym roku. Zakłada jedynie pięć procent wzrostu wydatków. Obronność ma odpowiadać za trzydzieści dwa i pół procent budżetu przy ropie Urals za sześćdziesiąt dolarów. Sankcje i koszty wojny na Ukrainie jej to utrudnią. Według Financial Times wraca wojna cenowa w OPEC plus. Arabia Saudyjska ma być gotowa do zwiększenia podaży ropy po wygaśnięciu cięć porozumienia naftowego i do porzucenia celu ceny stu dolarów za baryłkę Brent. Wicepremier Rosji Aleksander Nowak uważa, że cena ropy powinna ustabilizować się na poziomie osiemdziesięciu dolarów pomimo napięć geopolitycznych i będzie on satysfakcjonujący dla klientów oraz dostawców. Tymczasem Izrael rozpoczął operację lądową w Libanie o kryptonimie Północne Strzały. Jej celem ma być infrastruktura Hezbollahu. Ropa Brent kosztuje siedemdziesiąt dwa dolary. To wszystko w materiałach przygotowanych dzisiaj. Następne oczywiście jutro. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Partnerem kanału Energy Drink jest orlen.